5 sprawdzonych sposobów na dobrą relację z dzieckiem. Zapraszam. Kochani, oczywiście zanim przejdę do tematu, to zachęcam Was do tego, żebyście zajrzeli na mojego Instagrama, na mojego Facebooka. Oczywiście zostawili łapkę w górę, subskrypcję i nacisnęli dzwoneczek i dzielili się moimi materiałami, o ile oczywiście uznajecie je za pomocne. A teraz do dzieła. Dostaję bardzo dużo pytań, jak budować relacje z dziećmi. I muszę Wam powiedzieć, że jest teraz bardzo dużo bardzo dziwnych teorii na temat tego, jak je należy budować. Może kiedyś nagram na ten temat filmik, bo muszę Wam powiedzieć, że pedagodzy mają obecnie pełne ręce roboty na konsultacjach z takimi różnymi najnowszymi nowinkami, które żonglują taką bardzo takimi, wiecie, popularnymi hasłami, dobrem dziecka, współpracą z emocjami itd., itd., a potem się okazuje, że no wychodzi z tego jakiś taki totalny gibberish tak naprawdę. Więc myślę, że być może kiedyś nagram na ten temat filmik. Natomiast dzisiaj chciałam Wam powiedzieć o takich pięciu moich sprawdzonych sposobach, które w ciągu 30 lat mojego poradnictwa praktycznie zawsze przynosiły efekty. Oczywiście dodam, że ja nie konsultuję takich rzeczy jak przynajmniej na dłuższy czas, jak problem z praca z dziećmi z ADHD czy z autyzmem, ponieważ to w ogóle nie jest spektrum moich tutaj specjalności. Natomiast w momencie, kiedy mamy do czynienia z taką normalną, przeciętną rodziną i dzieckiem, które jest po prostu bez takich dodatkowych, mocnych obciążeń, to te sposoby, o których dzisiaj Wam opowiem, naprawdę działają świetnie. I teraz, czy to będzie takie szybkie, łatwe, jak to dzisiaj jest wszystko, wiecie, już jutro będziesz umiał i tak dalej. No nie mogę Wam tego zagwarantować. Niemniej jednak myślę, że to, co Wam dzisiaj opowiem, da Wam taki kierunkowskaz, drogowskaz w pewnych sytuacjach w życiu, który jednak będzie naprawdę bardzo, bardzo pomocny. Ja powiem Wam troszkę też o narzędziach, które możecie do tego wykorzystać. Więc pierwszy punkt, żeby nie przedłużać, bo jest ich 5. Po pierwsze, poznaj osobowość swojego dziecka. Wiecie, jest bardzo dużo różnych podziałów na osobowości. Ja osobiście najbardziej lubię ten taki najprostszy flegmatyk, choleryk, sangwinik, melancholik. Bo gdy wiemy, że każdy człowiek składa się z dwóch tak naprawdę osobowości, na przykład jest sangwinik choleryk, tak, flegmatyk, melancholik, jest choleryk, melancholik i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I jeszcze te rzeczy układają nam się w różnym układzie procentowym, to muszę Wam powiedzieć, znajomość osobowości naszego dziecka wydaje się być trochę czymś takim jak znajomości języka osoby, gdy jesteśmy w Azji, to warto było wiedzieć, że z Chińczykiem rozmawiamy po chińsku, w Tajlandii rozmawiamy innym językiem, a w Wietnamie jeszcze innym, tak? I trochę dzisiaj, w dzisiejszych czasach nieznajomość osobowości swojego dziecka jest czymś naprawdę już takim, no powiedziałabym, świadczy o niskich kompetencjach po prostu, bo naprawdę bardzo łatwo można je poznać, czy przez książki, czy przez kursy, czy przez inne rzeczy. I tutaj muszę powiedzieć, że gdy prowadziłam przez lata szkolenia dla rodziców, a prowadziłam parę takich miałam setów swoich szkoleń ulubionych, to między innymi to, gdy rodzice poznawali osobowość swojego dziecka, to było dla nich zawsze ogromne odkrycie, ponieważ w jakiś podświadomy sposób my myślimy, że każdy człowiek, jeżeli będzie chciał, będzie się zachowywał tak jak my, podczas gdy tak naprawdę jesteśmy bardzo różni i tak zwana heterogeniczność, czyli różnorodność rodzaju ludzkiego właśnie zapewnia nam to, że jesteśmy, że możemy przetrwać, że tworzymy bardzo różne rzeczy i jesteśmy po prostu kolorowi i różni od siebie. Niemniej jednak mamy podświadomą tendencję do tego, żeby w wychowaniu dzieci narzucać nam nasze kategorie myślenia. W związku z tym, gdy poznamy osobowość naszego dziecka, co jest dla niego najważniejsze, w jaki sposób on działa, w jaki sposób on reaguje, wydaje mi się, że tak naprawdę no, wychowanie będzie jakie? Dużo łatwiejsze. I to właśnie mówili wszyscy po moich kursach. I muszę wam powiedzieć, że teraz właśnie na Black Friday, czyli do 5 grudnia włącznie, macie w super ofercie, bo aż minus 40% mój kurs, który dokładnie mówi o tym zagadnieniu, czyli zrozumieć, by pokochać rodzicielstwo szyte na miarę. Więc tutaj taki małe narzędzie, że tak powiem, reklamowe, autopromocja, <laughs> ale narzędzia testowanego przez prawie 30 lat na rodzicach, tysiąca rodziców, więc naprawdę zachęcam do tego, bo jest teraz w super cenie. Drugi punkt. Poznaj języki miłości swojego dziecka, czyli dla każdego z nas słowo kocham znaczy coś innego. Dla jednego to znaczy bardziej dotyk, dla innego czas wartościowy, dla innego prezenty, jeszcze dla innego pomaganie i jeszcze dla innego miłe słowa. Każdy ma swoją definicję i znowu mamy do czynienia tutaj z totalną heterogenicznością, czyli w jednej rodzinie możemy mieć 4 osoby, z których każda troszeczkę inaczej rozumie słowo kocham. I teraz, gdy my zharmonizujemy to, czyli mamy dziecko, które chce, jest strasznie przytulaśne, a my na przykład nie jesteśmy przytulaśni, bo to są języki miłości, czyli wiecie, dotyk, To dorosły powinien się zharmonizować do swojego dziecka, prawda? Bo właśnie dlatego dorosły jest gospodarzem relacji, ponieważ on ma tutaj te władze umysłowe, żeby przyjąć pewną wiedzę, ją zastosować i w ten sposób zwiększyć pewność emocjonalną, takie, wiecie, zaspokojenie emocjonalne swojego dziecka. I to jest po prostu potężne narzędzie i kolejny zestaw moich szkoleń, które robiłam przez lata, a potem tylko słyszałam, Pani Kasiu, takie proste, a takie genialne, bo tak naprawdę geniusz tkwi oczywiście w prostocie. I tutaj moje następne narzędzie, znowu do 5 grudnia 2022 roku dodam, bo niektórzy z Was będą oglądali to później. Zachęcam Was do tego, żebyście skorzystali z promocji na to szkolenie, minus 40% szkolenie, dobre relacje z dziećmi w 50 dni, które właśnie między innymi mówi o tym zagadnieniu, krok po kroku poprowadzi Was do tego, żeby co? Mieć lepsze relacje z dziećmi. Trzeci punkt. Bardzo warto zainteresować się hobby, zainteresowaniami naszych dzieci. To jest ciekawe, że ostatnio robiłam taki sondaż na Instagramie, już mam dosyć duże konto na Instagramie, dużo osób odpowiadało i najbardziej bolesne było to, kiedy rodzice nie interesowali się w ogóle tym, co kręci dziecko. Albo na przykład, i były tutaj parę wariantów, była totalna taka, wiecie, obojętność, było wręcz wyśmiewanie tego, co dziecko chce, czego pragnie, albo też wpychanie dziecka w to, co było jakby marzeniem rodziców, czyli na przykład mama była niespełnioną śpiewaczką, więc chciała, żeby jej dziecko było oczywiście piosenkarzem, pchała na konkursy, na lekcje śpiewu, a dziecko ani dudu nie chciało tego robić. Dlatego też myślę, że warto się obserwować, w jakim kierunku idą nasze dzieci, do czego mają predyspozycje, na przykład jakie mają rodzaje inteligencji, żeby jakby kultywować ich zainteresowania, bo muszę wam powiedzieć, że koniec końców, gdy szkoły przejdą, gdy skończą edukację, tak naprawdę zostaną ich pasje i zostaną ich zainteresowania. Oczywiście wiem, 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 powiecie, że dzieci przecież po co chwilę zmieniają różne rzeczy, zdaję sobie z tego sprawę. Są takie dzieci, które, wiecie, tu dzisiaj grają na gitarze, jutro na skrzypcach pływają, a jutro jeszcze chcą być baletnicą. No to tutaj polecam Wam moje szkolenia, żeby rozpoznać, dlaczego tak jest, bo są po prostu takie osobowości, które wymagają takiego, wiecie, szczególnego podejścia, jeśli o to chodzi. Natomiast to zupełnie nie zmienia faktu, że jedna z najlepszych rzeczy, jaką usłyszymy kiedyś od swoich dorosłych dzieci, to jest to, że pomagaliśmy im rozwijać ich pasje, ich hobby i to, co ich naprawdę głęboko gdzieś tam kręciło. Punkt czwarty.
Bardzo ważny, mianowicie spędzaj czas, rozmawiaj z dziećmi. Z tym, że akcent jest tutaj bardziej nie na ty mów, tylko ty słuchaj. Albo ty zadawaj pytania. I znowu nie takie prokuratorskie w stylu co robiłeś, jak robiłeś, dlaczego robiłeś, co robiłeś. <laughs> Bo muszę wam powiedzieć, że jeśli chodzi o nastolatki, to przeciętny rodzic spędza 15 minut z nastolatkiem, zadając mu właśnie takie pytania, a potem rodzice się dziwią, że nie mają relacji z własnymi dziećmi, bo po prostu nie ma jakiejś takiej przestrzeni, która powodowałaby, że jest moment na to, żeby porozmawiać o czymś głębiej. Dlatego też może się wydawać to oczywiste, ale dzisiaj nie jest to takie oczywiste, bo bardzo często jest tak, że na przykład siedzę gdzieś tam, wiecie, w galerii handlowej, jemy sobie obiad i siedzą rodziny naprawdę z małymi dziećmi i wszyscy patrzą w komórkę. Wszyscy, ja oczywiście, my też czasami patrzymy, ale gdy nasze dzieci były małe, to naprawdę większość czasu spędzaliśmy na rozmowach, na tym, co się dzieje. Więc myślę, że to jest naprawdę bardzo ważne, zwłaszcza że 60% poglądów kształtuje się jak przy jedzeniu. W związku z tym, wiecie, wspólny stół, czy wspólny spacer na rozmawianiu, czy jakakolwiek aktywność, gdzie po prostu rozmawiamy, śmiejemy się i dzielimy wspólny czas, jest naprawdę bardzo ważna. Tak więc punkt piąty podsumuje to wszystko, o czym Wam dzisiaj mówiłam. I powiem Wam taką rzecz, która wydaje się być oczywista, ale wcale nie jest oczywista, czyli traktuj swoje dziecko jak indywidualnie, w czym oczywiście pomogą Ci bardzo obydwa tak kursy, które polecałam w punkcie pierwszym i w punkcie drugim. Wydaje nam się, że my traktujemy dzieci indywidualnie, tymczasem muszę Wam powiedzieć, że na konsultacjach ja ciągle słyszę, no bo Jasiu jest taki, ale Zosia jest taka, a w ogóle Piotruś to mojej kuzynki, to on to jest w ogóle super hiper. Czyli i się zaczyna taniec pingwina, jak ja to mawiam, nie? Że zaczynamy jakby widzieć wszystko, a nie widzimy tego naszego dziecka, tej jego podróży, bo czasami, wiecie, chcielibyśmy, żeby nasze dziecko, no piątki, no olimpiady, no to, no tamto. A czasami jest tak, jak na przykład z jednym moim dzieckiem było tak, że pierwsze 3 lata szkoły podstawowej były bardzo słabe i naprawdę dziecko nabierało mocy, zresztą dodam, że był to flegmatyk melancholik, więc bardzo często jest tak, że flegmatycy melancholicy pracują powoli, nabierają, że tak powiem, mięska z czasem.
I moje dziecko pisało swoje takie małe teściki w tych klasach na 30%, 20%, bardzo słabo, bardzo słabo. I gdy przychodziło do mnie, mówiło: mamusiu, czy ja dobrze napisałam tam test? Ja mówiłam: no super, posłuchaj, no super. Bo ja po prostu wiedziałam, że to jest to dziecko takie z tych takich tak zwanych, jak to pedagodzy kiedyś mówili, troszeczkę późniejszych. I efekt był taki, że wiecie, jak przyszło już do gimnazjum, cała szkoła podstawowa byłą taką podróżą, takim zmaganiem się, nie? Że na przykład mieć trójki z matematyki, ale czwórkę. Żeby robić różne rzeczy powoli, powoli, spokojnie. Ale już w gimnazjum weszły jakieś tam olimpiady, na przykład filatelistyczne, weszły inne rzeczy i nagle się okazało, że ta podróż takiego trochę zmagania się w szkole zakończyła się zdaniem do bardzo dobrego liceum, dobrym zdaniem matury. Więc gdy patrzymy na to, wiecie, indywidualnie, to warto. Tym bardziej, że to moje dziecko jakby można było porównać do przynajmniej dwójki jej rodzeństwa, które radziło sobie zawsze w szkole genialnie. Dostawało jakieś nagrody, dyplomy, miało bardzo wysokie średnie i tak dalej. I można było mówić, dlaczego ty nie jesteś taki albo taki. Nie, nie wolno. Naprawdę dzieci Wam bardzo podziękują za to, kiedy będziecie umieli dostrzec ich podróż, a szkoła jest takim miejscem, jak każde takie miejsce, gdzie trzeba podlegać pewnej ocenie, które powoduje, że musimy stanąć wobec swoich zdolności, ale także wobec swoich tak zwanych, wiecie, różnych ciemnych stron, nazwalibyśmy tych demonów, ale rodzice są po to, żeby z dzieckiem podróżować w tym i mu po prostu pomóc i je wspierać. Kochani, 5 punktów prostych, ale totalnie ogromnie pojemnych tak naprawdę. Każdy z nich, gdyby dobrze to przestudiować, to naprawdę zajęłoby to dosyć dużo czasu. Niemniej jednak, już dzisiaj ukierunkowując się na te rzeczy, zyskacie ogromną wiedzę i wspaniałe narzędzia. Oczywiście jeszcze raz polecam Wam do 5 grudnia minus 40% moje kursy. No i oczywiście dodam, że jest tam także e-book od frustracji do komunikacji. Bardzo dobry czas, żeby kupić te rzeczy chociażby w prezencie dla kogoś. I dodam też, że obydwa te kursy, o których mówiłam na początku, możecie też dostać w pakiecie i to już jest w ogóle w bardzo świetnej cenie. Myślę, że nazwałabym te dwa kursy takim niezbędnikiem rodzicielskim. Kochani, to na tyle. Oczywiście proszę Was o łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, naciśnijcie dzwoneczek i proszę Was o komentarze. Jak Wy budujecie dobre relacje ze swoimi dziećmi? Jakie są Wasze sposoby, tak? Bo wiem, że stanowimy taką społeczność, w której to są tematy, które są naprawdę bardzo ważne. Dlatego też każdy Wasz komentarz stanowi cenny wkład i wspaniałą inspirację dla naszej społeczności, która po prostu chce, aby nam się żyło łatwiej i przyjemniej. Do zobaczenia. Hej!